Chciałbym zadedykować ten odcinek wszystkim wartościowym, perspektywicznym ludziom, zwłaszcza młodym, którzy jakimś cudem nieumyślnie wpadli w sidła ideologii głoszonej przez wariatów, szaleńców i pomyleńców. Na początek, kochani, odpowiem na pytanie zadawane przez niektórych moich widzów, dlaczego czasami poruszam na kanale tematy polityczne. Z reguły nie odpowiadam na pytania, na które odpowiedź jest banalna i oczywista, ale jako że szanuję wszystkich moich widzów, bez względu na poziom ich wiedzy czy świadomości, to zrobię wyjątek i na to pytanie odpowiem właśnie z szacunku, ponieważ świadomość polityczna jest podstawą świadomości duchowej. Większość kanałów na YouTubie, zwłaszcza tych bardzo popularnych, buduje taką narrację, że duchowość nie łączy się z polityką, ale to jest kompletny nonsens. Oczywiście te kanały mają ogromną wartość, wykonują kawał świetnej roboty, yy, ponieważ pomagają budować takie podstawy pod duchowość. Yy, pomagają yy, ludziom pokonywać ten pierwszy etap właśnie wstępu do, do duchowości, yy, więc one wykonują kawał świetnej roboty, to w ogóle nie, nie ulega wątpliwościom. Natomiast to jest wstęp do duchowości, to taki wstęp przez duże W, ponieważ nie da się budować świadomości duchowej, poważnej świadomości duchowej bez budowania świadomości politycznej. Świadomość polityczna to jest podstawa świadomości duchowej, tego się nie da obejść zwyczajnie. Nie ma czegoś takiego, że istnieje sobie jakaś cywilizacja wysoko rozwinięta we wszechświecie, która nie jest jednocześnie świadoma politycznie. Nie ma czegoś takiego, ponieważ ona, gdyby ta cywilizacja nie była świadoma politycznie, to nigdy nie doszłaby do tego poziomu rozwoju duchowego, e, który, który osiągnęła zwyczajnie, po prostu. E, ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszystko w tym świecie jest od razu oczywiste. E, wielu rzeczy ja też od razu nie rozumiałem. E, to, o czym będę mówił w tym odcinku, tak naprawdę zacząłem kumać powoli, kiedy miałem dwadzieścia kilka lat, tak naprawdę powoli, więc ja, ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie wszystko od razu dla każdego musi być zrozumiałe i czasami trzeba trochę czasu, trzeba pewnego wieku, żeby do pewnych rzeczy dojść i tak dalej. Więc ja nigdy nie dyskryminuję swoich widzów z uwagi na ich poglądy. No, nawet jeśli te poglądy byłyby moim zdaniem głupie, ale po prostu nie mam prawa czegoś takiego robić zwyczajnie i, i gdybym tak robił, no to byłoby to chamskie. Dyskryminacja ludzi z uwagi na poglądy to jest klasyczna domena lewactwa, więc u mnie nie ma prawa w ogóle coś takiego mieć miejsca. Natomiast budowanie świadomości politycznej jest jednym z celów mojego kanału.
Ponieważ chcę, żeby ten kanał był duchowo poważny. Być może zaskoczę teraz niektórych z Was, bo odniosę się do książki Misja, nie wnikając w to, czy ta książka opisuje prawdziwą historię, czy nie, bo tego nie wiem. No, pewne rzeczy w tej książce mi się dodają bardzo, a pewne mniej, więc ja tego nie rozstrzygam, niech sobie to każdy rozstrzygnie po swojemu. Natomiast jest, pewno, jest pewne zdanie w tej książce, które jest arcyważne. Jest absolutnie prawdziwe i nie trzeba lecieć na obcą planetę rozwiniętą, żeby czegoś takiego się dowiedzieć, żeby coś takiego usłyszeć i zrozumieć, ponieważ jest to coś, co rozumie każda istota rozumna we wszechświecie, czy nawet multiwieloświecie. Ja wam to zdanie zacytuję, żebym, broń Boże, absolutnie żadnego słówka nie przekręcił. I ono brzmi tak. Narzucanie swojej woli innym w sposób, który odbiera jednostkom przywilej egzekwowania ich własnej woli, jest jednym z największych przestępstw, jakie człowiek może popełnić. Czy myśleliście kiedyś nad tym zdaniem głębiej? E, powiedzcie mi teraz, czym jest ideologia lewicowa? Jest absolutnym przeciwieństwem tego właśnie zdania. Socjalizm, czyli główna domena, główny twór ideologii lewicowej, jest systemem absolutnie przymusowym. Musisz zrobić tamto, musisz zapłacić tam, musisz zapłacić na tego, musisz zrobić dokładnie to, co ci każemy, musisz zapłacić ubezpieczenie, musisz zapłacić na emeryturę, musisz zapłacić na cudze dzieci, na uchodźców, na alkoholików, na bezrobotnych i na kogo ci tylko wskażemy. Masz zrobić dokładnie to, co ci powiemy, że masz zrobić. Tak to dokładnie działa ten, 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 ten system. Jeśli kiedykolwiek myśleliście, dlaczego socjalizm prowadzi do inflacji, do zubożenia społeczeństwa, a potem do bankructwa i do komunizmu, to właśnie dlatego, ponieważ on łamie boskie prawo. Ponieważ on zaburza naturalny porządek rzeczy. I, i to jest ciekawe z tym to, że on nie upada od razu, taki socjalizm, tylko właśnie upada stopniowo. Degraduje się stopniowo, ponieważ tak właśnie działa ideologia lewicowa. Ona działa jak rak. Ona nie zabija od razu, tylko niszczy stopniowo. Socjalizm na początku zaczyna się od prostych ustaleń, czyli płacimy na chorych i niepełnosprawnych, no i z tym mało kto ma problem, no bo trzeba pomagać. Ludzie to zwyczajnie akceptują. Potem przychodzi kolej na bezrobotnych, cudze dzieci, alkoholików, uchodźców i jeszcze cholera wie kogo jeszcze. W zasadzie na wszystkich już po kolei, no bo trzeba jak najwięcej wyborczych głosów zebrać, więc coraz więcej grup społecznych jest, jest pod to podciągane. No, czego konsekwencją jest inflacja, drożyzna, e, a później bankructwo i w najgorszym wypadku komunizm, no bo socjalizm jest zawsze wstępem do komunizmu, to jest taka lżejsza wersja komunizmu, socjalizm zawsze prowadzi do komunizmu.
I tym się kończy, jeśli po prostu nie jest w pewnym momencie przerwany. Socjalizm, jeśli miałby być moralny, to może być tylko i wyłącznie prywatny, czyli ja decyduję, komu pomagam i na kogo płacę. Chcę pomagać chorym i niepełnosprawnym, to pomagam, to, to, to na nich płacę. Chcę pomagać cudzym dzieciom, to na nie płacę. Chcę pomagać uchodźcom, to na nich płacę zwyczajnie. Nie może być inaczej, jeśli to ma być moralny i ma nie, i ma nie łamać boskiego prawa. Ten fundusz nawet, taki fundusz nawet mógłby być państwowy. Czemu nie? On może być zarządzany na, zarządzany na przykład przez króla zwyczajnie. Nawet moim zdaniem lepiej by było, gdyby tym zarządzał ktoś, kto dba jednocześnie o sprawiedliwość. Czyli król wydaje się być właściwą osobą, natomiast taki fundusz może być tylko i wyłącznie dobrowolny, jeśli ma być moralny, jeśli ma nie łamać boskiego prawa. Bo wówczas nie tylko łamie to prawo, ale sprawia też, że tego typu pomoc właśnie udzielana pod przymusem, pod groźbą kary nie ma absolutnie żadnej duchowej wartości. Ideologia lewicowa łamie boskie prawo praktycznie pod każdym względem. Teraz sobie wymyślili, że mogą decydować o tym, do której godziny można kupić alkohol w sklepie. Jedni, że do dwudziestej drugiej, inni, że do dwudziestej trzeciej w wybranych miastach i tak dalej. Jakby ktoś w ogóle miał prawo o czymś takim decydować. I tu nie sam przepis jest haniebny, ale to, że ktoś w ogóle może go ustanowić. Czyli przykładowo, yy, ktoś wychodzi sobie z pracy o godzinie dwudziestej drugiej, po ciężkim dniu pracy, zmęczony fizycznie i psychicznie i chce sobie w drodze do domu wypić piwko, żeby się troszkę zrelaksować. I nie może tego zrobić, bo nie może go kupić, bo mu jakiś łotr, polityczny bandzior tego zakazał. To jest idealny przykład łamania prawa człowieka do samostanowienia. I nie chodzi tu o to, czy alkohol jest szkodliwy, czy nie, bo wiadomo, że w większych ilościach jest szkodliwy, ale to nie ma kompletnie żadnego znaczenia, ponieważ tu chodzi o uniwersalne zasady. Chodzi o wolną wolę człowieka, która jest nadrzędną wartością we wszechświecie i nigdy nie zbudujemy cywilizacji wysoko rozwiniętej moralnie i duchowo, jeśli tego typu prawo o wolnej woli człowieka będzie łamane. Bo ustanowienie takiego prawa samo w sobie jest bardziej szkodliwe niż to prawo, ponieważ tworzy precedens do tego, żeby tworzyć kolejne takie prawa, kolejne prawa ograniczające wolną wolę, co jest bardzo ważne w tym wszystkim i to jest coś, co trzeba sobie uświadomić.
Teraz w wybranych miejscach będzie można, w wybranych miastach będzie można kupić alkohol tylko do godziny dwudziestej drugiej, potem już we wszystkich miastach, potem do dwudziestej pierwszej, potem do dwudziestej, potem do osiemnastej, a potem tylko w wybranych miejscach, ponieważ tak dokładnie to działa. Stopniowo, co wcale nie rozwiąże problemu z alkoholem, ale go zwiększy, ponieważ zakazany owoc smakuje lepiej. Pojawia się meliny, pojawi się więcej chamstwa. Tak dokładnie się to będzie dziać, bo tak właśnie działa ideologia lewicowa. Ona niszczy stopniowo, powoli. Jeśli ludzie zgodzą się na podatek katastralny od trzeciego mieszkania, żeby dopiec bogatym, no to za kilka lat będą płacić podatek katastralny od pierwszego mieszkania, bo tak dokładnie działa ideologia lewicowa. No chyba że ten świat się wcześniej rozleci, to na szczęście nastąpi, więc uspokajam. Jakoś, nie, jakoś bym się poważnie nie przejmował. System recept to jest też piękny komunistyczny twór, czyli jak ktoś przyjmuje stałe leki, które musi przyjmować do końca życia, no to tak czy inaczej musi co kilka miesięcy prosić lekarza o receptę, czyli <laughs> innymi słowy, niewolnik cały czas musi prosić pana o to, żeby ten pan pozwolił mu żyć. No tak dokładnie to działa. Ten dokładnie jest system recept. <laughs> Coś niesamowitego po prostu. Albo ta słynna pandemia, to już jest, to już w ogóle jest, to już kompletne było wynaturzenie. Pamiętacie dokładnie, kto chciał wszystkich naokoło szprycować, jak leci po prostu, bez pytania. No dokładnie calutka lewica. Przymus czegoś takiego to już nawet nie wiem dokładnie, jakim słowem to ująć, bo tutaj słowo zbrodnia to jest słowem za małym. To jest jakiś totalny, utopijny zamordyzm, którego nawet nie jestem w stanie ująć jakimś normalnym ludzkim słowem. Coś takiego. To jest coś po prostu nie mieszczącego się w jakichkolwiek kryteriach w ogóle językowych. I za tym właśnie stała cała calutka lewica. Gdyby nie garstka prawicowych polityków, których mamy, tam garstka tak naprawdę, bo PiS to w ogóle nie jest prawica, to jest tak naprawdę centrolewica, oni tylko nazywają się prawicą dla zmyłki. Zresztą Konfederacja obecnie też nie jest już prawicą, to jest centrum. Ale tam kilku prawicowych polityków było w, w tamtym czasie, robiło trochę szumu i, i dzięki temu właśnie, dzięki temu, że połowa społeczeństwa się nie zgodziła na to, no to nie mieliśmy tutaj drugiej Kanady zwyczajnie, a nie muszę przypominać, co działo się w Kanadzie i za to odpowiadała właśnie lewica. Ideologia lewicowa jest jedną z najbardziej ohydnych ideologii, jakie kiedykolwiek powstały na Ziemi. To jest po prostu zło w czystej postaci, które prowadzi do najgorszych totalitaryzmów, zamordyzmów, komunizmów. Ludzie wyznający tę ideologię w sposób fanatyczny są absolutnie odporni na wszelkie argumenty, nie dociera do nich kompletnie nic. To jest choroba psychiczna, nieuleczalna zwyczajnie.
Związek Radziecki był oparty na tej właśnie ideologii, czyli twór, który zamordował kilkaset milionów ludzi w sposób okrutny. Ideologia lewicowa zniszczyła kino. Próbuje zniszczyć branżę gier komputerowych. Na szczęście ta branża się opiera temu, ponieważ gracze nienawidzą, kiedy coś im się narzuca. Chwała Bogu, że tak jest, bo sam jestem graczem i nie chcę, żeby ta branża też została zniszczona. Gdyby diabeł istniał, to byłby właśnie tą ideologią. Oczywiście to nie znaczy, że wszystko to, co jest prawicowe, jest z urzędu dobre, ponieważ to jest temat znacznie głębszy. No, wiadomo, że część rzeczy prawicowych jest dobra z urzędu, ponieważ nie łamie boskiego prawa, ale to jest temat głębszy, bardziej złożony, bo yy, część polityków prawicowych yy, też uzurpuje sobie prawo decydowania o, o rzeczach, o których nie mają prawa decydować. Yy, nie wiem, na przykład yy, czy kobieta zgwałcona yy, może dokonać aborcji, czy nie. No chyba tylko ona może taką decyzję podjąć, a nikt inny. No chyba to powinno być jasne dla każdego. Albo czy, albo kto może adoptować dziecko? No, myślę, że wypadałoby zapytać o to samo dziecko. No, dziecko mające pięć, siedem czy dziesięć lat jest już wystarczająco świadome, żeby podjąć taką decyzję. Nie trzeba tego odgórnie ustalać. Wystarczy zapytać o to dziecko. No chyba to nie jest, chyba, nie, nie powinno to być chyba no, zbyt, zbyt trudne albo zbyt yy, abstrakcyjne, żeby zrozumieć, że właśnie to należałoby w takiej sytuacji zrobić. Warto zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, bo ludzie na tej planecie mają taką dziwnie krótką pamięć, czego ja nie bardzo rozumiem, no bo ja mam dobrą pamięć. I pamiętam bardzo dobrze, co na przykład w trakcie tej słynnej pandemii mówił obecny premier Polski. Już nie będę mówił, co sądzę na temat tego człowieka. Pamiętam bardzo dobrze, co mówił na ten temat jego podnóżek, czyli obecny prezydent Warszawy, chyba jedna z najbardziej fałszywych i obłudnych postaci polskiej polityki. Pamiętam też bardzo dobrze, kto był w tamtym czasie premierem, co ten człowiek podpisywał, jakie wydawał rozporządzenia, tylko dlatego, że mu to ktoś kazał zrobić z góry. Rozporządzenia, które doprowadziły do śmierci kilkaset tysięcy Polaków, zamykając im dostęp do służby zdrowia. Teraz tego zwyrola zaprasza się na wywiady, cytuje się jego słowa, tak jakby nie wiadomo kim był. A na przykład takiego Brauna, czyli gościa, który walczy z tym covidowym szaleństwem na ostro, który jako jedyny polityk nie dał sobie założyć szmaty na twarz.
Uważa się powszechnie za radykała i kogoś, kto pogardza innymi. No, tutaj jest takie miejsce na czole, w którym, w które należy się stuknąć po prostu, bo tego się nie da lżej ująć zwyczajnie. Oczywiście ja przestrzegam przed nadmiernym zaufaniem jakiemukolwiek politykowi polskiemu. Uważam, że naiwnością jest ufanie Braunowi. W mojej ocenie tak czy inaczej jest on częścią systemu. Zresztą yy, nie ufam ludziom fanatycznie religijnym z zasady. Uważam, że nie ma on kompetencji ku temu, żeby poprowadzić Polskę w jakiś naprawdę fajny czas, no bo żeby to zrobić, musiałby znacznie więcej rozumieć. Natomiast to nie zmienia faktu, że temu człowiekowi należy się szacunek i to jak mało któremu polskiemu politykowi. Zobaczcie, jakie tutaj panuje kompletne wariactwo. Dla zwykłego człowieka jedynym, jedynymi kryteriami oceny polityka jest to, jak się ładnie uśmiecha, czy ma ładną dykcję, czy mówi to, co chcą ludzie usłyszeć. Czyli dla zwykłego człowieka e, jedyny polityk to jest polityk fałszywy, czyli taki, który po prostu unika prawdy i mówienia tego, co myśli najbardziej jak się tylko da. Powiedzcie mi, czy znacie jakiegoś polityka w Polsce, który zawsze wali prawdę prosto z mostu, który jest mega szczery, który mówi to, co uważa za słuszne, nie zważa na to, czy to inni zrozumieją, czy nie, który nie podlizuje się innym i tak dalej. No ja znam takiego polityka tylko jednego, to jest oczywiście Korwin. I ludzie nie pomyślą o tym, że nie jest najważniejsze to, czy on, czy on ma rację, czy nie. No bo wiadomo, że on wielu rzeczy nie rozumie. No. I gada głupoty czasami, no, ale każdy gada głupoty. No ja też czasami gadam głupoty. To jest normalne i naturalne. Ważne jest to, że jest prawdziwy, przynajmniej wiemy, jaki on jest naprawdę. Jest szczery, autentyczny, czyli jest dokładnie tym, kim powinien być dobry polityk. Polityk powinien mówić prawdę prosto z mostu, powinien robić i, i głosić to, co uważa za słuszne, a nie to, co inni zrozumieją po prostu. Nie powinien się dostosowywać do, do, do poziomu intelektualnego po prostu ludzi zwyczajnie. No, powinien walić prawdę prosto z mostu. Nie wolno mu się nikomu podlizywać, a już tym bardziej nie wolno mu się podlizywać wyborcom. No ale to nie jest żadne kryterium oceny w tym kompletnie skretyniołym świecie. Tutaj liczy się tylko uśmiech i kłamstwo. Na koniec, żeby wszystko było jasne i żebyśmy wszyscy mieli pełną świadomość problemu czy wyzwania, przed jakim stoimy na ziemi, to powiem jeszcze coś takiego.
Coś, co myślę, że fajnie podsumuje dzisiejszy odcinek i pokaże, że nie ma czegoś takiego jak wysoka świadomość duchowa bez świadomości politycznej. Wyobraźmy sobie taki scenariusz, że na Ziemię przylatują mieszkańcy Tiechowy. Już nie pamiętam, jak to się czytało i też nie wnikam, czy ta planeta faktycznie istnieje, czy nie. Po prostu wyobrażamy sobie taki teoretyczny, fantazyjny scenariusz, że na przykład do Polski przylatują mieszkańcy Tiechoby i my tracimy nasze prawa wyborcze, a oni je zyskują. Gdyby coś takiego się zdarzyło, to gwarantuję Wam, że żaden z polskich czynnych polityków nie utrzymałby się na swoim stołku dłużej niż pół sekundy. I to mówię żaden. I Braun, i Korwin też. Znaczy Korwin już nie jest posłem. Ale nawet gdyby był, to też wyleciałby jak wszyscy inni. Szanuję gościa, uważam go za najrozsądniejszego polskiego polityka, ale to też nie jest to. Daleko jest mu do tego, czego oczekiwałbym od króla, czy od kogoś takiego politycznie decyzyjnego. Gdyby przedstawiciele jakiejś cywilizacji rozwiniętej mieli pełnię władz wyborczych w Polsce e, jako jedyni, to wszyscy polscy politycy po prostu e, w jednej chwili poszliby won. I lewicowi, i centrowi, i prawicowi. E, Na Ziemi wyróżnia się trzy ścieżki polityczne, ale ja znam cztery. I wymienię wam je wszystkie po kolei od najgorszej do najlepszej. To będzie lewicowa, centrowa, prawicowa i normalna. I na tym zakończę dzisiejszy odcinek, więc dziękuję już Wam bardzo za uwagę. Dziękuję serdecznie za komentarze, lajki, subskrypcje. Dziękuję także za ewentualne wsparcie, które jest nieocenione. No i trzymajcie się mocno. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym materiale i cześć.